No cześć, witajcie. Panowie, panie. To ja, wasz <laughs> operator kamery. Dobra, słuchajcie. Na początek to jest mój pierwszy film, który robię Insta trzysta sześćdziesiąt. Tak, jestem na spacerze z tygrysem. No i chcę wam pokazać taką ciekawostkę, jak to teraz wygląda e, u mnie na ośce, idąc, kręcąc, filmując normalnie z kamery trzy D. Także zobaczcie, czy się wam to podoba. Możecie oczywiście obracać sobie i telefonem, czy tabletem, czy myszką w komputerze i zobaczycie całą moją ośkę w całej okazałości. Jak to się dzieje, jak to się mieszka. Nie wiem, czy... No po prostu to jest mój pierwszy film i za niedogodności wybaczcie. Także szósta piętnaście rano, słychać już pociągi w oddali jeżdżą, a my walimy sobie spacerek. Także dzisiaj jest piąty, wczoraj lipca, wczoraj było święto, dzisiaj w Ameryce jest długi weekend. Ludzie śpią do późna, bo wiecie, sobot, dzisiaj jest sobota, niedziela, poniedziałek, niektórzy jeszcze wzięli wolne. Mają naprawdę kupę czasu, żeby sobie po prostu wziąć i e, poodpoczywać, nie? A ja, no niestety, cyk, skuter próbował załatwić drzewko, ale mu się nie udało. No a ja oczywiście wróciłem wczoraj i weekend raczej wszystko jest pozamykane, także ciężko mi będzie wziąć jakiś ładunek, żeby wyjechać. No ale nigdy nie mów nigdy, prawda? Zawsze jest szansa. Także na tą chwilę po prostu spacerek, no. I jak myślicie, jak się wam to podoba? Czy jest sens robić coś takiego, czy nie? Oczywiście to już decyzja zależy od was. Proszę, dajcie mi znać. Chętnie wysłucham wszelkich opinii.
Także skuter musi podlać sobie krzaczki, a ja lecę dalej. Widzicie tutaj mniej więcej moją okolicę teraz. Oczywiście możecie, ta kamera nagrywa, prawda, dookoła, także możecie przekręcić telefon w lewo, przekręcić telefon w prawo, ewentualnie tablet czy palcem po monitorze i zobaczycie to, co się dzieje dookoła w mojej okolicy. Znaczy w mojej okolicy, no to nie zupełnie moja okolica, nie? Tylko takie ten miejsce, gdzie spaceruję prawie codziennie ze skuterem. Tygrys musi iść, musi zrobić swoje bandyckie numery. No niestety musi. No i właśnie, sorry, ale to go teraz naszło. Bandycki numer zrobiony, worek zebrany i a jak ja zbieram. I idziemy dalej. Chodź, skutero, chodź. Wczoraj oczywiście były fajerwerki, były strzelania, wiecie, z kapiflorków. Tygrys nie chciał za bardzo nawet wyjść na podwórko pod domem, żeby <laughs> załatwić swoje sprawy i walczył z tym, no, walczył z tym, trzymał z sobą aż do teraz, nie? Także trochę mu to zajęło, no, ale cóż, w domu się nie zważył, wyszliśmy na podwórko, zrobił to na podwórku, nie? Fajna maździorka, fajna maździorka. Także ja idę. Ciekawe, ile mnie sąsiadów tutaj później za filmowanie z obsztorcuje, nie? <laughs> Ale cóż, idę po chodniku. Także lipa, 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 widzicie, kwitnie lipa. Idę po chodniku, niech się pałują. Sorry, takie, wiecie, nieprzyzwyczajony jestem. Yy, no, uczę się tej kamery, prawda, i yy, specjalnie, no specjalnie, no. W każdym bądź razie plan jest taki z, z mój na tą kamerę, że chcę odwiedzać trochę miejsc, takich parków po drodze, czy fajne tereny, przez które jeżdżę, robić wam wrzutki do filmów. I pomysł jest taki, że film będzie szedł przykładowo normalnie, taki jak zawsze robię, a dodatkowo po filmie będzie pięć czy dziesięć minut właśnie nagrywanych z tej kamery, gdzie będziecie mogli sobie obejrzeć, czy zajrzeć głębiej niż tylko to, co kamera pokazuje, no, przede mną, prawda? Także kąt widzenia, jaki będziecie chcieli sobie, możecie ustawić, zobaczyć to, co wy chcecie, a nie to, co ja wam pokazuję. trzysta sześćdziesiąt to jest trzysta sześćdziesiąt, nagrywa, kręci się, wiecie, no jest to inaczej. E, trzymając kijka płasko przed sobą, nie wiem, jak on w tej chwili zareaguje, jak on nagra, no bo, no nie wiem. Także jest skuter, jestem ja najprawdopodobniej. Ale teraz położę kamerę nad głowę, podniosę do góry, tak jakbym niósł flagę pierwszomajową, czyli ta opcja, która mi najbardziej, naj, z której najczęściej chciałbym korzystać. I zobaczymy, co nam teraz to pokaże. Chodzi mi o to, czy z tej pozycji widać całą postać razem z tygrysem, tak jakbym nagrywał z przed nami, czy tego nie widać. Chciałbym zobaczyć po obrobieniu tego na komputerze, jak to wygląda. No ale ja rozumiem, nie pieprz głupoty, tylko nagrywaj, prawda? Także zegarek dał się we znaki, że dwadzieścia osiem minut zrobiliśmy jedną milę, czyli półtorej kilometra, cały grzyb. No ale, ale. Także jeszcze raz nad głowę, nade mną, czyli to jest ta opcja flagi, że tak powiem, bo tak chciałbym ją mieć zamontowaną w aucie, żeby mi nagrywała. I czy to będzie nagrywać, czy nie będzie nagrywać, w jakim stanie, zobaczymy. Oczywiście, <laughs> jak wiecie, zawsze można wywalić dźwięk i podłączyć, prawda, muzykę. Co nie omieszkam zrobić teraz.
Także jak widzicie moje zabiegi filmowe. <laughs> Zobaczcie, jaka fajna sosenka. Czy to nie sosenka? Jakie fajne igły. Jestem na skrzyżu, dochodzę do skrzyżowania Algonquin i Wolf. Ja idę oczywiście ze słońcem teraz. Także sorry, tak bywa. Tu widzicie jakiś kościół po mojej lewej stronie. Wielka sosna. Fajne drzewo. No i cóż. Głowa spocona, dlatego swędzi. A ja. Wszystko ma być <laughs> naturalne, prawdziwe, bez żadnego udawania. Zresztą, tak jak wiecie w moich filmach. Jeśli coś ma się spieprzyć, no to i tak wam pokażę. Kolejny spacer to pójdziemy sobie do parku. No bo wiecie, do poniedziałku <laughs> mam kupę czasu, nie? Mogę sobie ponagrywać. Oczywiście kamerka została zakupiona za własne środki. To nie jest film sponsorowany, ale powiem wam taką ciekawostkę. Jako że każdy chce zarabiać na YouTubie, ja też. Posiedziałem trochę wczoraj na komputerze i poklikałem po jednej stronie, po drugiej stronie i po jakichś czterech godzinach dostałem specjalny link od firmy Insta trzysta sześćdziesiąt, gdzie jak jesteście zainteresowani zakupem tej, takiej kamery, użyjcie mego linku, będziecie mieli taniej. No ale to, że wy będziecie mieli taniej, to jeszcze ja będę miał z tego jakąś kasę. Muszę wam to pokazać. Zobaczcie, jaki fajny tutaj, z, jak to się nazywa, z kawałków, e, z kawałków, no, czegoś, to jest płytki ceramiczne. Z płytek został zrobiony nie witraż, bo to szkło, witraż to jest ze szkła, a to Jak to się... Mozaika. Mozaika, mozaika chyba. Bardzo ładnie wygląda. Tu już widzę dynie rosną. Tu nie wiem, co z tym robią, co kombinują z tym zrobić. No ale coś kombinują, to jest najważniejsze. I mój warsztat, znaczy to nie mój, no warsztat koło mnie na ulicy, na mojej ośce, nie? Ale już jak te ostatnie wejście jest z kamery Insta trzysta sześćdziesiąt, no to dochodząc pokażę wam, jak wygląda teraz ten dom, który straszył w którymś moim filmie, pamiętacie? A po paru zabiegach, po jakichś dwóch, dwóch i pół miesiąca, może trzy, zobaczcie, jak on teraz wygląda. A teraz możecie zobaczyć w kamerze trzysta sześćdziesiąt, nie? Także zobaczcie, no, pracują nad nim nasi, krajowi, ale to, co z niego teraz zrobili, to według mnie cud piękności. Bardzo mi się podoba. Fajnie to wygląda. Biały ten, biały kolor. No właśnie teraz też jest, słyszę, że ktoś klepie, ale no jest naprawdę fajnie zrobiony. Fajnie wygląda. Naprawdę będzie super chata. Oczywiście sprawdzimy cenę jego, jak wejdzie na rynek w odpowiednim momencie. A ja dochodzę już do domu. Mam zrobione trzy tysiące. Pokażę wam. Mam zrobione trzy tysiące pięćset jedenaście kroków, trzydzieści osiem minut jesteśmy na spacerze. osiemdziesiąt dziewięć Fahrenheitów temperatura. Zimna tequilka. Zamiast browczyka niestety tequila. Tylko tequila. Taką pogodę. Tequila. Hm. A, moja margaritka. Moja margaritka. I cóż. Jacuzzi jak jacuzzi, ale można się pobawić, sami widzicie. Zabawa przednia.